Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dasz radę. Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT WOT, witam was w serii, która została chyba zapomniana zarówno przeze mnie, jak i przez was, podejrzewam. A dlatego, że wszystkie diamenciki, jakie w niej wystąpiły, to albo <laughs> przestały grać, albo po prostu już wyrosły na te piękne właśnie diamenty, błyszczące diamenty, błyszczące zielenią, ale na szczęście ta seria nie upada, nadal są osoby, które chcą się pochwalić swoimi wynikami, a ciągle dążą do tej perfekcyjności, żeby być tym zielonym graczem. Dzisiejszym naszym zawodnikiem, naszym diamencikiem, który będziemy szlifować po tylu latach, Boże Święty, kiedy to był ostatni odcinek, nawet nie pamiętam, jest Miukilop. Jeśli ktoś sobie spojrzy na klawiaturę, to będzie wiedział, jak jego nick powstał. Na czołgu czwartotierowym brytyjskim typu Grant. To jest taki medzik, który został wprowadzony dosyć niedawno, prowadzi do ciekawego meda Shermana Firefly. Zamontowane tutaj działko 75 mm, średnie obrażenia 110 na penetracji, 90 na pociskach premium. Penetracja wzrasta do 102, pancerz tej maszynki, kadłub 51, 38, 38, wieżyczka, bo niby tutaj jest wieżyczka, ale formalnie jej nie ma. Dokładne 51, czyli po prostu przód, a reszta po 0, czyli to jest traktowane jako po prostu pancerz kadłuba. Mamy pierwszych przeciwników, już sobie tutaj do Granta walą. Na swoich tierach Grant jest praktycznie bardzo mocną maszynką i bez strzelania big spoty ciężko go przebić. Widzimy tutaj już nasz bohater pakuje pestki w kolejne czołgi. DW2 był pierwszym, teraz Stewarcik, który nawet nie ma prawa nic zrobić Miukilopowi. DW2 się ładnie tutaj zaraz wychyli chyba dolną płytę. Na razie bardzo fajne zastosowanie niesymetrycznego działka. Widzicie, działo jest zamontowane z prawej strony tej maszynki, więc można się schować tutaj za róg i pruć do wrogów jak wlezie. Matyldka teraz stwierdziła, że wyjedzie i teraz będzie próba strzałów tą Matyldę. No, Matylda na czwartych tierach jest dosyć mocnym przeciwnikiem, tym bardziej Miukilop nie strzela tam, gdzie powinien. No zobaczcie, wali tutaj w prostą część. Powinien troszeczkę niżej. Ta skontowana Matyldka jest ciężka do przebicia, chociaż jeden strzał mu wszedł. Teraz po prostu punktuje tą Matyldę.
Jak leci. Nie wozi pocisków premium, ma tylko pociski pepeki zwykłe, więc taki pojedynek będzie długo trwał. Na szczęście wyjechała druga Matylda i to można troszeczkę już bardziej pokąsać, bo pokazała bardzo ładnie dolną płytkę. Cały czas walimy do tej Matyldki. DW2 nasze próbuje tutaj coś zrobić, nie wiem, co się pcha. Na szczęście Miuki Lob tutaj już pilnuje. No i jeszcze boczkiem ta Matyldka wyjechała, więc będzie chyba dobicie. No tu trochę mu uciekła, na szczęście zdążył przycelować. Druga Matylda schodzi pod wpływem naszego Hetzera. Jest 2 do 3. 3000 WN8 po tylu strzałach, zobaczcie, już mam Miuki Lob. Pojawia się Hetzer, o to jest bardzo niebezpieczny przeciwnik, dobrze tutaj się zachował Miuki Lob od razu do tyłu. Na tego Stewarta w ogóle nie zwraca uwagi i słusznie, on mu nic nie zrobi tak naprawdę, to jego działko nie daje się praktycznie do niczego, chociaż teraz za 44 weszło w górną część tej wieżyczki. Na celowanie w Hetzerka, korzystamy z depresji działa, no i Hetzer nie ma szans. No tutaj teraz się dingujemy, bo strzał troszeczkę trochę niemrawy. Tutaj było dobre celowanie w dolną płytę, trochę podniósł wyżej, ale i tak ta płytka jest spora, więc teraz będzie po prostu punktowanie tego Hetzerka. Schodzi Hetzer, nam DW2, zdejmuje gąsienicę, więc trzeba szybko się naprawić. No i teraz trochę robi błąd, obraca się bokiem do tego DW2, ale na szczęście już go tutaj nie ma, więc może spokojnie się tutaj obrócić i jechać po kolejne fragi. Już ma tych fragów 3, 1300 obrażeń i ponad 6000 WN8, więc jak widzicie, na tym poziomie bardzo łatwo WN-kę sobie nabić. Lecimy dalej, 3 fragi, jak mówiłem wcześniej, 6 do 7, hapsowo przegrywamy niestety o 300, no teraz 400 punktów, to niestety jest bardzo duża wartość. Widzimy, cała wataha już się pakuje na naszego kapa, właśnie zjadło nam D2 i teraz będzie punktowanie tyle, co się da, chyba teraz nie trafimy w nic, nie, bierze nam bardzo ładnie Stewarcik, no trochę za szybko wyszedł z tego z trybu snajperskiego, no i teraz poznikały te czołgi, jest jeszcze jeden czołg, taki strzał w biegu, niestety nie weszło, teraz na auto M nie wszystko się dzieje. O, tutaj nie miał prawa wejść, Stewart szybko uskoczył, na szczęście dostał bułkę z podpałą i w tym momencie zginął. Też z tyłu dostajemy od naszego PZ strzał w plecy, na szczęście nasz pancerz to wytrzymał. Punktujemy kolejny czołg, SAL 42 jest naszym fragiem. Mamy jeszcze 15 sekund, 13, bo trzech spotów na kapie, trzeba szybko to zerować. Celowanie z tego Stewarta, na szczęście pocisk wszedł, ale to za mało, to nie ten Stewart trzyma tego kapa, niestety zdjęcie, trochę parę sekund Miukilop uzyskał. Teraz bardzo ładne trafienie w tego T28, na szczęście to on trzyma tego kapa, teraz będzie punktowanie, zdjęcie, zostaje teraz tam Covenanter, którego już chyba będzie formalnością posłanie do garażu. Na górze Matyldka i Chiri się kocą z T46, on już raczej ten czołg lekki zdejmą, a nasz bohater leci po siódmy frag. Top Guna już ma 15 tysięcy WN8 przy 2000 obrażeń. Covenanter dzielnie kapuje cały czas tego kapa, tę naszą bazę. No i teraz nie ma szans, żeby coś tam zrobić. To jego działko nie przebije nas tak szybko. PZ rozwala tego Covenantera. Kończymy grę przy 6 fragach. Gratulacje naszego diamencika. Zobaczmy wyniki końcowe.
Przed Państwem wyniki naszego diamencika, który właśnie teraz szlifujemy, czyli Miukilopa na czołgu Grant. Przede wszystkim oczywiście wbita masterka, 4 takie pomniejsze oznaczenia, chociaż na tych tierach to nie tak łatwo ich je zdobyć. Ogień skuteczny, czyli zadaj więcej obrażeń niż masz hapsy. Kolejny, nie pamiętam, jak się nazywa, chyba kuloodporny, czyli odbij więcej damage'a niż twój czołg ma hapsów. Pojedynkowicz, rozwal dwa czołgi, które wcześniej tobie zadały obrażenia i Brutal oczywiście, bądź najbardziej skutecznym czołgiem w bitwie. Po prawej stronie treściwe, jak na gracza o niższych umiejętnościach medale Top Gun, duży kaliber i oczywiście obrońca. No, wpadł między tą watachę, pozamiatał, nie było co zbierać i baza została obroniona. 27 800 kredytów brutto, 1427 expa na bonusie, bez bonusa, bez konta premium, bez bonusa razy 2, więc siłą rzeczy ten exp, czyli 1427, jest expem na czysto. Bardzo, bardzo wysoki, jak na te tiery. Gratulacje dla Miukilopa, bardzo ładny wynik. 2109 obrażeń nastrzelane tym grancikiem. To jest chyba w sumie tyle, co nastrzelały obie drużyny razem. No powiedzmy, <laughs> trochę przesadzam, ale wynik damage'owy normalnie odchodzi o klasę od tego, co pokazała reszta drużyny. 6 przy okazji fragów, stąd ten Top Gun. Miuki wystrzelił 40 razy, 30 razy trafił, 21 było przebić. To dało mu właśnie damage 2109, 15 razy otrzymał trafienie, z czego tylko 2 go spenetrowały, odbił 580 hapsów. Jak na te tiery, myślę, że wynik jest nawet, nawet. Wyspotował 4, 9 uszkodził, 6 zniszczył. Po asyście jeszcze ma około 300 damage'a, więc zawsze to jakiś punkt. No i tutaj obrona bazy 88 punktów. To było zerowanie zarówno tego pierwszego lajcika, jak i T28. Przejechane jak na ten wolny czołg, bo przypomnę wam, że Grant nie leci szybciej do przodu niż kilometrów 39, więc to się może wydaje szybko, a to jest bardzo mułowate, to się bardzo wolno rozpędza, więc ciężko tą prędkość odczuć. 1,3 km, myślę, że tragedii nie ma. Bez konta premium wynik na czysto 24 tysiące, prawie 25. Jak na te tiery, myślę, że jak najbardziej zadowalające. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka po tylu latach szlifowania diamentów. Mam nadzieję, że niedługo się pojawią kolejne. Jeśli ktoś ma tą WN-ką problemy, a zrobił naprawdę fajną bitwę, wysyłajcie ją do mnie, ja ją chętnie pokażę oczywiście. Tutaj nie ma jakichś limitów WN8. Oczywiście limit musi być dobra bitwa, <laughs> to jest moim limitem, ale jeśli macie coś ciekawego, zapraszam, skrzynka jest do waszej dyspozycji. Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, siema!